Cześć kochani, witam Was bardzo cieplutko w moim kolejnym filmiku, który zapowiadałam już od naprawdę chyba dłuższego czasu. Chodzi o recenzję książki, najnowszej książki Liane Moriarty, Miłość i inne obsesje. Jeżeli jesteście tą książką zainteresowani, no to serdecznie zachęcam do zostania ze mną, a jeżeli wolicie, kiedy opowiadam o książkach trochę starszych, no to zaczekajcie do czwartku, bo wtedy na moim kanale pojawi się film poświęcony w głównej mierze, mam wrażenie, właśnie książkom starszym. Także już bez zbędnego przedłużania zabieram się za opowiadanie Wam o moich wrażeniach po przeczytaniu książki Liane Moriarty. Przypuszczam, że część z Was autorkę kojarzy bardzo dobrze, chociażby za sprawą serialu Wielkie Kłamstewka, który pojawił się chyba na HBO, jeżeli się nie mylę. Ten serial Wielkie Kłamstewka powstał na podstawie właśnie powieści Liane Moriarty. Tamtego serialu nie widziałam, natomiast i jego tytuł, i nazwisko autorki powieści obiły mi się o uszy już jakiś czas temu, więc kiedy zobaczyłam, że na nasz rynek wydawniczy w czerwcu weszła kolejna książka Liane Moriarty, no to stwierdziłam, że może warto sprawdzić, o co cały ten szum. Padło na Miłość i inne obsesje. Zainteresował mnie opis z tyłu okładki, no i od tego to wszystko się zaczęło. Dlaczego zainteresował mnie ten opis z tyłu okładki? Właściwie co było w nim takiego, że mnie zainteresowało? Ano, zazwyczaj kiedy czytamy o jakiejś relacji kobiety i mężczyzny, no to jeżeli już ktoś kogoś prześladuje, dręczy, no to mężczyzna dręczy kobietę. Tutaj mamy sytuację inną i jak się okazuje nieoczywistą, a właśnie takie nieoczywiste książki lubię najbardziej. Ellen nie wie, co powiedzieć, gdy podczas jednej z pierwszych randek jej nowy chłopak, Patrick, wyznaje z zakłopotaniem. Ktoś mnie nęka. Poprzednia dziewczyna prześladuje go i wciąż jest obecna w jego życiu, choć od rozstania minęło kilka lat. Wie, kiedy Patrick wychodzi do pracy i jaką ma na sobie koszulę. Zna terminy jego wizyty u dentysty. Wie, co przygotował synowi do szkoły na drugie śniadanie. Wie też, dokąd zabrał Ellen na randkę i gdzie planują spędzić noc. No przyznajcie, że już sam ten opis sprawia, że jako czytelnicy czujemy się zaintrygowani, no bo takie zachowanie kobiety jest zachowaniem, no co najmniej dziwnym. Od razu już na wstępie Wam powiem, że w tej książce nie mamy postaci białych i postaci czarnych. Raczej wszyscy bohaterowie są szarzy, to znaczy niejednokrotnie mają na sumieniu różne grzeszki, które doprowadzają do takiego, a nie innego postępowania inne bliskie im osoby. To jest książka o niełatwych wyborach, o mierzeniu się z przeszłością, O miłości, o pragnieniu miłości, potrzebie miłości. To jest taka bardzo ludzka książka. Jeżeli są Wam bliskie powieści obyczajowe albo psychologiczne, no to myślę, że ta książka będzie w Waszym przypadku strzałem w dziesiątkę. Historia jest nieoczywista, to nie jest tak, że od początku wiecie, jak ta historia się skończy, raczej w trakcie jej czytania będziecie naprawdę zaskoczeni. Czy tę książkę czyta się szybko, bo wiem, że w przypadku wakacyjnych lektur to może być jakiś wyznacznik. Odpowiadam, tę książkę czyta się naprawdę szybko. Może nie na raz, bo rzeczywiście są tutaj takie kwestie, które warto sobie przemyśleć i na dobrą sprawę skończyłam czytać tę książkę kilka tygodni temu, a jednak nie tylko wciąż o niej pamiętam, pamiętam o tym, o czym opowiadała. Czasami zdarza się tak, że przeczytam książkę i po tygodniu już nie mam pojęcia, co zostało w niej w ogóle opisane. Tutaj nie tylko pamiętam opisaną historię, ale też zastanawiam się nadal nad pewnymi wyborami dokonanymi przez jej bohaterów. Nie chcę mówić tutaj celowo za dużo o fabule, dlatego że no to jest historia, w której czytelnik sam musi wiele rzeczy odkryć i nie chcę tutaj absolutnie nikogo na nic naprowadzać. Na pewno bardzo ciekawe jest to, że z jednej strony tę historię poznajemy z perspektywy tej nowej dziewczyny Patryka, a z drugiej strony Liane Moriarty głos oddała tej jego byłej dziewczynie. I to sprawia, że znacznie lepiej możemy zrozumieć powody, dla których ta była dziewczyna postępuje tak, a nie inaczej. Co jeszcze chciałam powiedzieć? Ano to, że może się Wam wydawać, nie wiem, po tytule, po takiej bardzo filmowej okładce, że to jest lektura łatwa, lekka, przyjemna. Otóż nic bardziej mylnego, bo tak jak wspomniałam, to jest książka, o której na pewno bardzo długo nie będziecie mogli zapomnieć. No i jest to też książka napisana bardzo ładnym językiem. To nie jest taki bardzo prosty, czasami momentami infantylny język, wręcz przeciwnie, no widać, że Liane Moriarty potrafi tym językiem operować. Tak teraz patrzę sobie tutaj na okładkę tej książki i widzę polecajkę od The Oprah Magazine. Błyskotliwa historia miłosna, którą czyta się jak thriller. I powiem Wam, że ta polecajka to jest strzał w dziesiątkę. Jeżeli lubicie takie tajemnicze historie, historie nieoczywiste, no to to może być coś dla Was. O tym chyba nie wspomniałam. Kiedy ta obecna dziewczyna Patryka dowiaduje się o tym, że ktoś go śledzi, ktoś go obserwuje, no to zamiast być przerażona, jakaś taka zniechęcona może do Patryka, ją ta była jego dziewczyna naprawdę intryguje. Ona nawet właściwie mogłaby zostać stalkerką tamtej dziewczyny. To jest takie dziwne Dziwne jakieś powiązanie. Prześladowczyni zamiast przerażać, Ellen dziwnie ją intryguje. Ellen jest zafascynowana, zbiera o niej informacje, próbuje zrozumieć jej motywy. Jako hipnotyzerka potrafi w końcu przenikać ludzkie umysły, a ta historia nie daje jej spokoju. Nie zna przecież przeszłości Patryka, czy może zatem być go pewna? Mam wrażenie, że wykorzystując ten wątek hipnozy, Liane Moriarty chciała tutaj jeszcze bardziej podkreślić ten wymiar psychologiczny tej powieści. Także no właśnie, jeżeli lubicie, kiedy w książkach pojawia się dużo takich wątków psychologicznych, wątków, nad którymi można pogłówkować i można zacząć zastanawiać się, jak my zareagowalibyśmy w sytuacji, w której postawieni zostali bohaterowie tej książki, no to to też jest kolejny powód, dla którego ta książka może być dla Was ciekawa. Czy żałuję, że przeczytałam tę książkę? Absolutnie nie. To była bardzo miła odskocznia od Wojny i Pokoju, bo w ostatnim czasie właśnie po Wojnę i Pokój sięgam. Miałam ochotę na coś lżejszego, natomiast właśnie nie infantylnego. Miała być to lektura, która jednak nie sprawi, że po jej przeczytaniu będę miała poczucie zmarnowanego czasu. Także jeżeli szukacie książki letniej, może książki wyjazdowej, książki na urlop, no to wydaje mi się, że ta będzie całkiem niezłym wyborem. Jeszcze tak z drugiej strony cytat z fragmentu napisanego z perspektywy byłej dziewczyny. Zniknęli z mojego życia dokładnie tak samo, jakby umarli, ale nie można tego było nazwać tragedią. Przecież zerwania zdarzają się wszystkim i wszędzie. Daj sobie z tym spokój, dziewczyno, odpuść sobie wreszcie. Wszyscy chcieli, żebym w trybie przyspieszonym jakoś się uszczęśliwiła. Obcięła włosy, zapisała się na studia czy kursy wieczorowe i bardzo ich irytowało, że tego nie robiłam. Nie mogłam robić. Właściwie w tej książce odkryłam jedno z ciekawszych spojrzeń na osoby, które nie potrafią się z czymś pogodzić z jakąś stratą. I to nie dotyczy tylko tej byłej dziewczyny, ale też samego Patryka. No bo tak jak wspomniałam na początku, nikt w tej książce nie jest czarny i nikt też w tej książce nie jest kompletnie biały, taki wybielony. Dobra, myślę, że powiedziałam Wam już to, co powiedzieć chciałam. Nie chcę tutaj niepotrzebnie tego filmu przedłużać, skoro wiadomo, że książkę polecam. Polecam na urlop, polecam na wyjazd i polecam, jeżeli chcecie przeczytać coś lżejszego, ale nie infantylnego, nie prostego, nie do bólu odmurzającego. Ta książka w żadnym wypadku nie odmóżdża, raczej otwiera przed czytelnikiem nowe takie drzwiczki, za którymi czekają różne pokoje rozmyślań. Dobra, mam nadzieję, że film się Wam podobał. Tutaj obok na pewno znajdziecie link do mojego poprzedniego filmiku, a w czwartek, tak jak wspominałam, pojawi się na moim kanale kolejny filmik. Pa, pa!